Dostałeś PIT i nie wiesz, co z nim zrobić? Zapraszamy Cię do rozliczenia w naszym biurze Intelligence Business Solutions, Kancelaria Usług Księgowych.
To księgowa najlepiej będzie wiedziała, co zrobić z Twoim PIT-em. W związku ze zmianą przepisów w 2019 roku KIS rozlicza każdego podatnika indywidualnie. W naszej kancelarii rozliczymy Twój PIT możliwie najlepszym sposobem opodatkowania. Wykorzystamy maksimum ulg podatkowych, wyślemy Twój PIT elektronicznie, jak również posiadasz ubezpieczenie OC na wypadek błędów. U nas możesz czuć się bezpiecznie.